Cześć, witam na kanale Ona i Świat. Dzisiaj sobie zrobimy wycieczkę na Popradzki Staw. Jesteśmy w Słowacji. Będziemy podróżować z wózkiem inwalidzkim, z nastolatką. Zobaczmy na samym początku, jak mają się miejsca parkingowe i powiem Wam, że jest bardzo dobrze. Praktycznie ulica to jest jeden wielki parking. Śmiało można sobie stanąć. Dodatkowo mamy tutaj wyznaczone miejsca dla osób niepełnosprawnych, więc jeżeli jesteśmy posiadaczami niebieskiej karty, będziemy parkować za darmo. Dostępność w tym momencie olbrzymi plus i oby tak dalej. Przed nami pierwszy drogowskaz. 3,5 km do celu, oznaczenie jako trasa rowerowa, więc cały czas będzie asfalt, odrobinę pod górę, ale idzie się naprawdę fajnie. Po przejściu około 1,5 km dochodzimy do mostku z wodospadem. Jest to też idealne miejsce na pierwszy odpoczynek. Są ławeczki w cieniu. Widoki są przepiękne. Także my się na chwilę tutaj zatrzymamy. Napijemy się czegoś, dziecko odpocznie i wyruszymy w trasę dalej. 500 metrów po pierwszym przystanku mamy możliwość zrobienia przystanku numer 2. Ładna, zadaszona budka w cieniu. My się nie będziemy tu zatrzymywać, ale warto wspomnieć, że taka opcja na trasie jest. Cały czas idziemy asfaltem, to się praktycznie nie zmieni do samego końca. Czy ciągnąc, czy pchając wózek, każda zmiana nachylenia o jeden stopień znacząco zwiększa opory i trzeba w to włożyć więcej siły. Ale spokojnie da radę iść. Ja tą trasę robiłem dwoma typami wózków. Pierwszy, widzicie go teraz. Drugi to był wózeczek Kimba Cross. On nie miał zestawu trekkingowego. Był to wózek pchany. Konstrukcja samego wózka była dużo cięższa. Natomiast z uwagi na to, że moja mała, która zawsze będzie małą, za 10 lat również, jest o wiele cięższa niż wtedy. Teraz na plecach mam więcej. Skład zestawu, który ciągnę, to jest plus minus 50 kg i porównując te dwie konstrukcje, Kimba jako wózek pchany miała tą przewagę, że miała hamulce na dwa tylne koła niezależne. To znaczy mogłem zatrzymać jedno koło, mogłem zatrzymać drugie koło, albo mogłem zatrzymać koła dwa. Tu tego nie mam. Tu hamulec jest jeden i w dodatku jest oddalony ode mnie o około 2 metry, bo znajduje się na rączce z tyłu. Także wszystkie siły biorę na siebie. Najgorzej jest, kiedy schodzę z tym wózkiem na sporym pochyleniu, ten wózek wtedy bardzo pcha i muszę hamować nogami i kijkami. Jest to dosyć spore uciążenie. Wolałbym mieć przy sobie gdzieś z przodu manetki. Nie wiem jak, ale nie wydaje mi się to trudne. Także jeżeli kiedyś producent Koźlika być może zobaczy ten film, może mnie usłyszy i zrobi mi te hamulce z przodu. To by był olbrzymi plus. Tymczasem nie narzekamy, idziemy dalej. Po przejściu niecałego kilometra była kolejna budka w cieniu, kolejne miejsce na możliwą przerwę. Ja już jej nie robiłem, bo była identyczna jak ta poprzednia. Natomiast idąc dalej jest coś, co warto zobaczyć. Bardzo malowniczy element tej trasy. Spójrzcie sami. No, widok zapiera dech w piersiach. Warto, ale to jeszcze nie jest finał. Przed nami będzie jeszcze ładniej. Ruszamy dalej. No i przed nami ostatnie 150 metrów trasy. Dla wózka tu zaczyna się najtrudniej. Schodzimy z asfaltu, będziemy iść kamieniami. Przed nami trochę korzeni, ale damy radę. Informujemy tylko, że takie niedogodności będą.
Słuchajcie, czas na mały stop. Doszliśmy do schroniska, natomiast z uwagi na to, że ja tu byłem parę lat temu, troszkę pochrzaniłem, żeśmy przeszli nie tym zejściem, co trzeba. Także te kamienie, które widzieliście, możecie sobie śmiało ominąć i cały, cały czas pójdziecie sobie asfaltem. Wystarczy, że pójdziecie dalej prosto i będziecie mieć piękne zejście. A my mieliśmy też piękne zejście i fajną przygodę, bo tak w większości, jak widzieliście, chodzimy sobie po tych górach. Ale jesteśmy na miejscu i jest pięknie. Słuchajcie, możemy sobie stanąć tutaj, podziwiać widoki. Jest jeszcze opcja pójść dalej na plażę, ale dla nas jest to już teren niedostępny, zaczynają się kamienne schody. My musimy powiedzieć sobie w tym momencie stop. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę i możliwości, na pewno warto tam iść.
Widoki będą równie piękne co tutaj. Ale dla nas i to wystarczy, było warto. Zachęcam gorąco wszystkich, żeby tu przyjść i zobaczyć to, co my. Czas zatem na mały prolog, bo chyba takiego słowa powinienem użyć, kręcąc film. Jakbym o tym pisał, to bym powiedział errata. No więc nasze sprostowanie dotyczy tych kamulców. W tej chwili wchodzimy sobie wygodnym asfaltem. Tędy właśnie powinniśmy zejść. Także możemy ominąć tą przeszkodę. Jeżeli ktoś chce, niech z tego skorzysta. Niech będzie mądrzejszy, niech będzie bardziej cierpliwy ode mnie. To będzie miał lżej. Chyba że ktoś się pośpieszy tak jak ja. No to już wiecie co. Tymczasem dzięki wielkie za ten film. Pierwszy film na kanale. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że udało nam się coś pokazać. Mam nadzieję, że wiecie, że można. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli coś pominąłem, czegoś było za mało, piszcie w komentarzach. One zostają dla Was otwarte. Ja się do tego wszystkiego bardzo chętnie odniosę. No i co? Dziękuję Wam i mam nadzieję, że kiedyś się na szlaku spotkamy. A teraz przestaję już sapać. Wszystkiego dobrego i cześć.